Witam wszystkich serdecznie, tutaj S C T StarCraft. Wiecie, co to jest? To jest kolejny odcinek serii Puściłem Śmierdziela albo Zwietrzyłem Śmierdziela, ciężko stwierdzić jeszcze w tej chwili. Chociaż chyba zaczynam się powoli domyślać, jak to będzie tym razem. Em, w tym meczu zmierzą się Greg oraz Madafraga. Obaj są protosami. Zaś Madafraga jest e, osobą, która ten replay wysyłała, o ile dobrze pamiętam. I no ciekawe, co zrobi tym razem. Obserwujmy probka. A w trakcie obserwowania tego probka... Hmm... Hmm... Które ogłoszenie parafialne dziś. <laughs> Wysyłajcie replaye do zdalnie sterowanego śmierdziela. Subskrybujcie kanał i lajkujcie mnie na Facebooku. O, tyle mogę powiedzieć. To będzie tyle. A to będzie pylon. Dobra. dziewięć. Supply block wiadomo, oczywiście. Bo ponieważ pylon tak późno wybudowany. Ten pylon jest z tyłu. O, to jest ciekawe. Zastanawiam się, jak skuteczne to będzie w kontekście tego, co będzie robił Madafraga. To będzie gateway numer jeden. No, tak jest. To musiał być gateway. To nie mógł być forge. Przy Cannon Rushu ten pylon ma znaczenie. W sensie, jeśli już gdzieś miałby być, to byłby na przykład tu. Czemu? Tu? Nie wiem, tu. Raczej tu. W Wings of Liberty byłaby szansa, że byłby tu, ponieważ w Wings of Liberty można było budować, hmm, jakby to powiedzieć, pylony zasilały budynki na górze, ale w Heart of the Swarm to już nie działa. Owszem, w dół zasilają. Jak tu się wybuduje pylona, można tutaj wybudować kanona, ale jeśli tu się wybuduje pylona, to tu kanona wybudować nie można. Um, wobec czego... Hmm, tak się zastanawiam. Czy na tej mapie nie byłoby fajnie zerga cheezować, właśnie tu budując pylona, a tu kanona? Hmm, interesujące. Tyle tylko, że wtedy jak tego pylona na górze by się zniszczyło królową, to bardzo łatwo byłoby kanona zniszczyć, więc jednak to miejsce po prawej na dole będzie lepsze. Dobra, mamy podwójny gate, mamy cybercore. Aha, czyli to nie jest Zelot standardowy proxy, tylko to są ultra szybkie stalkery. No i ma też farta, że Madafraga, że Greg go nie wyskautował w żaden sposób do tej pory. No bo <laughs> jakby nie patrzeć. Um, no wiedziałby, że coś jest nie tak, gdyby zobaczył, że w tej bazie nie ma nic. Co prawda widzi, że jest asymilator, widzi, że drugi asymilator jest w drodze, ale... Ale mimo to, mimo wszystko jest zelot. Eee, śmiesznie było, jakby się któraś jednostka zablokowała gdzieś wśród tych minerałów. Mothership Core jest dobrym rozwiązaniem oczywiście, aczkolwiek jeszcze sporo czasu minie, zanim będzie miał dostatecznie dużo energii, by rzucić Photon Overcharge. I pylonik, pylonik. No, jak na razie chyba Greg y, troszeczkę się gubi.
Został wybudowany Stalker, oczywiście Mothership Core w końcu zniszczy e, tego Zelota, w końcu też zniszczy tam tego probka. Tyle tylko, że są w drodze kolejne dwa Stalkery. Forge? Dlaczego Forge? Aha, bo wyskautował i zastanawia się, co się do jasnej, ciasnej dzieje. Mm. Słusznie, Chronoboost, więcej jednostek, ale tu już są dwa Stalkery. Jest trzeci Stalker. Mm, jak energia? Jeszcze troszkę czasu minie, zanim będzie dostatecznie dużo energii na Photon Overcharge i zniszczenie tego Mothership Core'a powinno być moim zdaniem priorytetem. Wszystkie probki wycofane? Nie wszystkie. Większość probek wycofanych. Probki giną. Probki giną na szczęście w dwóch strzałach i Mothership Core, jeśli on zostanie zniszczony, będzie problem, duży problem. Został zniszczony doskonale. Doskonale i w tym momencie Greg stwierdza dokładnie to samo co ja, że będzie <laughs> raczej ciężko wygrać ten mecz. I mamy G G. Znaczy oczywiście G G nie mamy, ale w każdym razie tak właśnie się puszcza śmierdziela. Dzięki wszystkim za uwagę, pozdrawiam serdecznie, zapraszam do in- obejrzenia innych śmierdzieli i oczywiście do następnego casta.